Trzeci konkurs turnieju czterech skoczni i pierwszy polski triumf. Fantastyczny Dawid Kubacki nie miał sobie równych w austriackim Innsbrucku. Brawo!
Pierwsza seria znakomita, 127 metrów z obniżonej belki, prowadzenie i prawie 13 punktów przewagi nad dopiero szóstym Granerudem. Skok numer 2 aż tak dobry nie był, 121,5 wystarczyło jednak do zwycięstwa.
Był drobny błąd po prostu na progu, no a to w połączeniu z trochę zmieniającymi się warunkami. No niestety nie pozwoliło odlecieć tak daleko, jakbym chciał.
Odleciał za to Norweg, 133 metry w finale i awans na drugie miejsce. Na podium także Anže Lanišek, choć na półmetku trzeci był Kamil Stoch.
Pierwszy był rzeczywiście super skokiem. Natomiast drugi on był też bardzo dobry. No, skoczyłem tyle co zwycięzca, prawda?
Skończyło się miejscem piątym, czołową dziesiątkę zamknął Piotr Żyła.
Dawid Kubacki, najlepszy w Innsbrucku, lider Pucharu Świata w skokach, wyprzedził Halvora Egnera Graneruda, który pozostał liderem turnieju czterech skoczni.
Kubacki nie miał sobie równych w pierwszej serii. Ruszał z obniżonego rozbiegu, a i tak uzyskał 127 metrów. Wyprzedził Anže Laniška i Kamila Stocha. Granerud skoczył słabo. 123 metry dały mu szóstą pozycję i blisko 13-punktową stratę do Kubackiego. W drugiej serii lider wykorzystał dobre warunki i oddał skok dnia 133 metry. Kolejni zawodnicy, w tym piąty ostatecznie Stoch, nie byli w stanie zbliżyć się do Norwega. Zawody kończył Kubacki. Skakał przy niekorzystnym wietrze, ale 121,5 metra wystarczyło do zwycięstwa. Podium uzupełnił Lanišek.
Jak się tutaj dowiedziałem od trenera, no w tej drugiej serii jednak mogło być troszeczkę lepiej, ale mimo wszystko ja jestem zadowolony.
W klasyfikacji generalnej turnieju wciąż bezkonkurencyjny jest Granerud, choć jego przewaga nad Kubackim stopniała do 23,3 punktu. W czołowej piątce jest aż trzech Polaków.
Trzeci konkurs turnieju czterech skoczni i pierwszy polski triumf. Fantastyczny Dawid Kubacki nie miał sobie równych w austriackim Innsbrucku. Na miejscu brawo biją głośno Patryk Pancewicz i Mateusz Leleń, a my słuchamy.
Było nieco obaw przed tym konkursem w Innsbrucku. Po pierwsze, jak z warunkami, bo miało wiać. Po drugie, jak z przygotowaniem skoczni, bo też w nocy padało, temperatura dodatnia, ale koniec końców mieliśmy udany i w miarę sprawiedliwy konkurs. 10. zwycięstwo w karierze Dawida Kubackiego i pierwsze tutaj na Bergisel. No, Dawid od początku turnieju, a nawet dłużej nie schodzi z podium.
Siódme z rzędu miejsce na podium Dawida Kubackiego. Wiedzieliśmy, że dziś czeka nas pojedynek Kubacki-Granerud. W pierwszej serii doskonały Polak, w drugiej odpowiedź Norwega. Konkurs naprawdę znakomity, jeden z lepszych moim zdaniem w Innsbrucku w ostatnich latach. Zresztą zobaczmy, jak to wyglądało w szczegółach.
Pierwsza seria znakomita, 127 metrów z obniżonej belki, prowadzenie i prawie 13 punktów przewagi nad Granerudem. Skok numer 2 tak dobry nie był, ale 121,5 wystarczyło do zwycięstwa. Lider turnieju, Norweg Granerud, na półmetku był dopiero szósty, ale w finale zaatakował. 133 metry, najdłuższy skok konkursu i awans na drugie miejsce. Na podium także Anže Lanišek, choć po pierwszej serii na trzecim miejscu mieliśmy Kamila Stocha.
Pierwszy był rzeczywiście super skokiem. Natomiast drugi on był też bardzo dobry. No, skoczyłem tyle co zwycięzca, prawda?
No, pół metra bliżej, ale piąte miejsce to nadal super wynik. W dziesiątce także Piotr Żyła, wciąż walczący o podium turnieju i trzymający kciuki za wygraną Kubackiego.
No ciągle jest w walce, także mam nadzieję, że tam w tym Bischofshofen będzie.
No, panie Piotrze, my też mamy taką nadzieję. Tak, przyglądamy się tym punktom, przyglądamy się różnicom przed Bischofshofen, przed finałem turnieju czterech skoczni, no bo patrzymy na klasyfikację generalną. Z naszej perspektywy po pierwszej serii było super, bo prawie 13 punktów, 12,8 odrobione do Graneruda, który z kolei skakał też w tej pierwszej serii w trudnych warunkach, w drugiej znakomity atak, bo skok mimo że znowu z błędami, to wylądowany bardzo daleko i bardzo ładnie. No Granerud pokazuje, że nie spala się i potwierdza, że jest w dobrej dyspozycji.
A jednak Norwegowie opuszczali skocznię z niedosytem, szczególnie trener Aleksander Stöckl. On podkreślał, że bardzo nie podobała mu się decyzja jury, które przed skokiem ostatniej pary, to była para Stefan Hula, Dawid Kubacki, zdecydowało się na obniżenie belki startowej. Zdaniem Stöckla, no to raczej zachowanie niepotrzebne ze strony jury, które krytykowali, jak podkreślał, wszyscy trenerzy poza Polakami. Ale Thomas Thurnbichler szybciutko odbił piłeczkę i tak obniżyłbym belkę dla Kubackiego, tak odpowiedział. No i cóż, wydaje się, że o tym zabiegu myślał już wcześniej w Oberstdorfie, więc ja w te słowa wierzę.
Tak, no tu już trzeba było ryzykować. My przecież jak staliśmy na dole, to też tak myśleliśmy sobie po cichu, no że będzie musiał trener tutaj jakieś decyzje podejmować. No dobrze, posłuchajmy bohatera dzisiejszego popołudnia, Dawid Kubacki i jego wrażenia.
Każde zwycięstwo jest wyjątkowe, to nie ma dyskusji z tym. Myślę, że takie, to co przynajmniej ja pamiętam, kiedy chyba Kamil wygrywał w Zakopanem, a ja tam gdzieś stałem na podium Mazurek Dąbrowskiego solo przez tyle gardeł wyśpiewanych na stadionie na Wielkiej Krokwi, to jest coś wyjątkowego, ale każde zwycięstwo jest wyjątkowe, każde zwycięstwo cieszy i każde zwycięstwo dodaje skrzydeł.
To oczywiście nie schodzisz z podium turnieju czterech skoczni, wygrywasz dzisiaj twój najlepszy konkurs w tym turnieju pod względem skoków?
Myślę, że jak na razie tak, chociaż no też nie wystrzegłem się błędów, bo w tej drugiej serii na pewno liczyłem na to, że tych metrów ulecę trochę dalej. Był drobny błąd po prostu na progu, na to w połączeniu z trochę zmieniającymi się warunkami.
No niestety nie pozwoliło odlecieć tak daleko, jakbym chciał, ale wystarczyło do zwycięstwa i myślę, że z tego się mogę cieszyć i to jest fajna baza, na której mogę pracować do dnia jutrzejszego.
Właśnie jeszcze chciałem dopytać, ten drugi skok, tam widzieliśmy, że te warunki się pod koniec zmieniały. Ty czułeś, że jakoś wyjątkowo ciężkie są te warunki, czy to ten krótszy skok to bardziej jednak wina tego błędu, o którym wspominasz?
Znaczy, to nie był taki błąd, który by przy normalnych warunkach go aż tak skrócił. Tutaj też ta skocznia jest dość wrażliwa na warunki. Myślę, że to było widać w tym konkursie. I tak naprawdę niby ta różnica w tym wietrze z tyłu nie jest aż taka duża, a w metrach to robi naprawdę różnicę. I no cóż, taka ta skocznia jest, trzeba się z tym pogodzić. Dzisiaj wiem, że gdybym oddał lepszy skok, to może by było, nie wiem, 2, 3, może 5 metrów dalej przy tych warunkach. Teraz to jest trudno ocenić, ale wiem, że ten drobny błąd był i się go nie wystrzegłem. Mimo wszystko myślę, że z dnia mogę być zadowolony, bo wygrałem konkurs tutaj na Bergisel pierwszy raz w życiu, więc jak najbardziej dla mnie okej.
Zawodnicy przenoszą się teraz do Bischofshofen. Jutro już kwalifikacje, w piątek konkurs skocznia. No powiedzmy dwa słowa dla nas ze znakomitymi wspomnieniami, no bo przecież Adam Małysz, Kamil Stoch, Dawid Kubacki, no kończyły się te turnieje dla nas znakomicie, ale też jeżeli będziemy realistami, no to powiedzmy, że Granerud ma naprawdę dużą przewagę, wystarczającą, by to utrzymać.
Pamiętam taki turniej, gdy jako lider z Bergisel wyjeżdżał Norweg, to był Daniel Andre Tande, a w Bischofshofen przegrał z Polakami, a cały turniej wygrał wówczas Kamil Stoch. Ale powtórka w tym roku chcielibyśmy bardzo.
Chcielibyśmy, no ale zobaczymy. No liczymy na sprawiedliwy konkurs, niech ten turniej dobrnie do końca w takiej dobrej dyspozycji, w takim fajnym wydaniu, bo na razie może się to wszystko podobać.
No i się podoba jak najbardziej.